Widzowie, dzisiaj dzień szalonych czapek. Pokażę wam, jak ubieram swoje zwierzęta jako szalone czapki. Zapraszam do oglądania. Kurczę, ładuj się no. Okej. To te oferty. Tu jest właśnie Nidhogg Pet. Chciałabym go kupić, ale nie mam już tyle kasy. Akurat. Najpierw do wilka wam pokażę. Jaka szalona czapka się szykuje. Może mistyczna? Wiem jaka. Czapka renifera. Do liska. Czapka kowbojska. Ta. Do ryśka. Takie coś. Do Gepcia. O kurde, nie. Niedźwiadka. Takie coś. Do lewka. Czapkę z piorunami. Do Gepcia. Czapkę renifera. Do konika. Takie coś. Do orzełka, do sowy raczej, bo to jest skin sowy. Takie jakieś dziwne coś. Do krokodyla. Okulary XD, a to ma być czapka, nie okulary. To takie coś. Tygrys.
Sorry za tamto, taką czapkę dziwną. Jeszcze nic nie mam do tego. Ten mi się bardzo podoba. Do gorylka takie coś. To są moje czarne czapki. To tyle. Bajo.